Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Wiejskich Lat. Idziemy do garażu, trzeba 40 ze snu obudzić. Nie no, już generalnie na wiosnę coś tam pracowała. No ale dzisiaj będzie sobie akurat pracować z glebogryzarką właśnie na tej dzierżawie, o której ostatnio była mowa. No bo trzeba ten teren przygotować pod zasiewy. No powoli tutaj już wiosna nam się rozkręca i jednocześnie termin siewu owsa nadchodzi. Także nie ma co, trzeba się brać do roboty. Jadę podpiąć glebogryzarkę, a przynajmniej podjechać, bo być może, że tata będzie musiał mi pomóc ją zaczepić. Nawet nie wiem w sumie, gdzie jest wałek, także trzeba będzie go poszukać. No i będziemy jechać właśnie na tamten kawałek i działać.
Idź do domu i weź kompot na pole, no i jedziemy się brać, ale aż się boję, jak to będzie szło.
Nie no, ja tato rowerem pojadę, bo jak skończymy, to wstąpię po drodze do Bartka i wezmę sobie od niego lekcję.
A no chyba, że tak, to przynieś ten kompot, nie ociągaj się, bo tam się zejdzie.
No to jak chcesz, tata, to już jedź. Ja wezmę kompot i zaraz rowerem dojadę na pole.
No dobra, to ja jadę, tylko tam nie majacz w domu i po drodze nie zgiń, bo ty tak potrafisz. Przy okazji przypominamy, że zbliża się premiera Farminga 25 i kto planuje zakup, to zapraszamy na oficjalną stronę farmingsimulator.com, gdzie możesz kupić grę z naszym kodem partnerskim. Z góry wszystkim dziękuję i kłaniam się nisko. Przy zakupie w polu kod partnera wpisz ten, który obecnie widzisz na ekranie.
No i co widzowie, ja już sobie pędzę na pole. Uwijam się dosyć szybko, żeby tata nie krzyczał, że właśnie mnie nie ma i nie ma, bo jeszcze przy okazji troszkę sobie ciasta zjadłem, no ale może w tym czasie już tata coś tam przejechał i bardzo mnie ciekawi, jak to pole będzie wyglądać po tej glebogryzarce. Mam nadzieję, że dosyć spoko, ponieważ no trochę czas nagli, roboty jest dużo, tata tej ziemi teraz nabrał, no i jeszcze jak tutaj trzeba będzie, kurde, kilka zabiegów uprawowych zrobić, to będzie po prostu masakra. No ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na pewno trzeba będzie tutaj też gnojówkę rozlać. Już taki plan na to jest. O, no kurczę, tata już trochę tutaj przejechał. I zobaczcie widzowie, ładnie to pole wygląda dosyć. Więc myślę, że naprawdę, o, tam tata sobie w tle działa. Myślę, że tu naprawdę fajnie będzie pole uprawione. Jeszcze później się gnojowice rozleje. I nie wiem, czy tutaj będziemy to orać, czy będziemy co z tym robić. To już tata w sumie ma jakiś tam swój plan na to. Zobaczymy. Oczywiście wszystko będzie widoczne na odcinkach. No i widzowie, naprawdę to dosyć ładnie wygląda. 40 daje radę. Glebogryzarka robi fajną robotę. Ja tutaj sobie chodzę, co jakiś czas tam gdzieś działam, bo przy okazji już to pole dosyć dawno nie było użytkowane. Ugór już tutaj trochę jest, więc już gdzieniegdzie nawet drzewka małe wyrosły, więc siekierką wydziabuję, żeby jednocześnie nie dostała po garach za bardzo glebogryzarka. Czasami gdzieś tam jakieś takie bołdy, że tak powiem, się robią z tych chwastów, czasami się to zapycha, ale mamy widły na polu, także jak coś, to ja tam wszystko ogarniam. Tata cały czas, jak widzicie, robi. No i pięknie robota do przodu idzie, także no jest lepiej niż się spodziewaliśmy i to o wiele.
Tata standardowo w jakąś tam bajerę sobie uderzył z kimś, no a ja teraz dzięki temu mam możliwość sobie sam trochę glebogryzarką popracować. Zobaczcie, ładnie to pracuje, ładnie to wszystko przemiela, więc naprawdę fajnie, że tą glebogryzarkę mamy. No i tak powoli robota idzie. Akurat tutaj jest troszeczkę gorzej, jeśli chodzi o zachwaszczenie i w ogóle, także trzeba troszkę mniejszym biegiem jechać, bo lepiej zrobić to wolniej, ale dokładnie, niż potem jeszcze, kurczę, nie wiadomo czym tu jeździć po kilka razy, żeby ta ziemia jako tako wyglądała. No i co tutaj mogę powiedzieć? Tata stwierdził, że chyba nawet nie będziemy orać, tylko się gnojówkę rozleje, potem jeszcze się agregatem przeleci i będzie gitara. Czasami widać takie szarpnięcia, ale to przez to, że właśnie gdzieniegdzie trafi się na jakiś korzeń, gdzie już drzewka wyrosły, no i o. No i teraz znowu tata jeździ. Jak widzicie, 40 sobie powolutku jedzie, ale naprawdę, jeszcze raz to powtórzę, tak fajnie ta glebogryzarka tą ziemię przemiela, że no po prostu jest bajunia. Myślę, że owies taki dosyć powinien się tu fajny udać, żeby tylko pogoda pozwoliła i sprzyjała jednocześnie, to będą, myślę, że takie dosyć plony spoko. Ziemia trochę sobie odpoczęła, no co prawda te chwasty nie wpłynęły na jej korzyść, ale będzie dobrze. Tak naprawdę to już tutaj końcóweczka została. Mamy tutaj taki właśnie jeszcze kawałek przy dróżce. No i myślę, że jakieś pół godzinki, może trochę lepiej i będzie to zmęczone. Tam to już, jak widzicie, ten duża połać pola wygląda fajnie. Także roboty trochę włożymy, ale dosyć ładny kawałek pola nam dojdzie. Pewnie po żniwach trzeba będzie trochę wapnem sypnąć. No i naprawdę powolutku, powolutku doprawimy ten kawałek, że będzie aż miło. Dobrze, że obecni właściciele wpadli na pomysł, żeby to w końcu puścić w dzierżawę, bo żeby to leżało odłogiem, to naprawdę potężny grzech. A tak to chociaż ziemia się nie będzie marnowała.
No i co, synu, fajrant mamy. Pole elegancko glebogryzarką zrobione, porządek na nim taki, że aż miło teraz popatrzeć. Parę dni poleży, a potem się gnojówki rozleje, agregatem dosyć płytko jeszcze obleci i będziem siać, co agregat powyciąga, to powyciąga, ale powinno być dobrze. Po siewach brony i tak pościągają to, co będzie na wierzchu zalegać. Orki to tu nie byłoby sensu robić, bo pług by takiej roboty nie zrobił na pewno.
Dobrze jest, tato. To co, jedziemy do domu?
No jedziemy, ty po tę lekcję zajedź, a ja coś zjem i dalej się będzie działać, bo do wieczora jeszcze trochę. W sumie cicho jest, bez wiatru to może nad wieczorem się opryski zrobi, bo tak planowałem nawet. Także robimy rząd i spadamy stąd.
Ja już wracam od kolegi, wziąłem sobie lekcję, no i co? Jadę do domku, też coś zjem, no i pewnie będę dalej sobie pomagał tacie. Ale kurczę, coś tam w ogóle dziwne. W oddali widzę, że stoi nasza 40 na poboczu. A co tu się tam wydarzyło?
Ty, no chyba kurde tacie paliwa brakło, jak nic. Ale heca, przecież miałem rano zobaczyć, czy jest paliwo w ciągniku. No i faktycznie zapomniałem, ale będzie awantura.
Do jasnej anielki, jak ty rano te paliwo patrzyłeś, że brakło mi na środku drogi. Guzik żeś pewnie sprawdził. Jak ja nie dopilnuję, to nic nie jest porządnie zrobione. Normalnie czysta matka. Dobrze, że na polu nie brakło paliwa, bo inaczej to byś na rowerze bańkę wiózł. No ręce opadają do samej zimi.
Oj, tam raz mi się tato zdarzyło. A ty ile razy na polu byłeś i musiałeś też do domu przychodzić na pieszo, bo się okazało, że paliwa nie zalałeś. Jo, z bańką musiałeś dralować.
Dobra, ty tam się nie mądraluj, tylko bierz się i mi pomożesz nalać paliwa. A i tam z taką robotą, przez taką głupotę, ile czasu straciliśmy, paliwo nalej, potem odpowietrzaj. No szkoda gadać, bo aż mnie z nerwów telepie. Dobra, jedziemy stąd, bo się wszyscy gapią, jakby im nigdy w życiu paliwa nie brakło na drodze. Rower twój na przyczepce pojedzie, ja poloneza biorę, a ty do ciągnika wsiadaj. Nie będziem ruchu dłużej na wsi blokować.
No kurczę, tata się troszkę zirytował, nie powiem, że nie. I jeszcze jakby było tego mało, to się paliwem oblał, no to już w ogóle była wisienka po prostu na torcie. Ja już się do końca dnia nie odzywam, niepytany, bo to może się dla mnie bardzo źle skończyć. Mam nadzieję, że tata jak zje obiad, to troszkę mu przejdzie. Gorzej jak nie, jeszcze bardziej się rozwścieczy. Dlatego już dziś go nie będę nagrywał, bo może się to źle skończyć niczym u Zduniaków, czyli rozwścieczony Jan drze się na Pawła.
Przyniosłeś to czapkę? Brudną.
Przyniosę jeszcze, przyniosę.
Ale ja tam ich lubię i serdecznie pozdrawiam. A jeśli chodzi o odcinek, to tak jak mówiłem, kończymy. No i jeśli obejrzałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu koniecznie Ursus. No i co, do następnego. Siemano!